Już? Mam mówić? To zara. Kartkę wezmę, żeby <laughs> bluzgów nie było. No. Chciałbym z tego miejsca serdecznie pozdrowić elektryków samochodowych. Naprawdę fajne chłopaki jesteście. W aucie u Grażyny nie działało ładowanie jednego z akumulatorów. I co? I teraz sam to kurde muszę zrobić. Weź to wyłącz. Przecież to będzie rzeźnia. <laughs> Nie naprawa. Że co? Nie, ja mechanikiem nie jestem. Elektrykiem samochodowym też nie jestem. No. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym tego bardziej nie spiermandolił niż było.